Najważniejsze i najciekawsze informacje z regionu, relacje naszych reporterów, rozmowy z gośćmi w studiu. Kronika Obraz Dnia od poniedziałku do soboty o osiemnastej. W tym roku obchodzimy sto trzecią rocznicę odzyskania przez Polskę niepodległości. Z tej okazji w Szczecinie na Wałach Chrobrego odbędą się wojewódzkie obchody Narodowego Święta Niepodległości. Relacja z uroczystości na naszej antenie w czwartek, jedenastego listopada o osiemnastej.
Ekspres Regionów, Małgorzata Rogaty, witam Państwa. Od czego zaczynamy? Hybrydowy atak reżimu Łukaszenki na Polskę. Samorządowy sposób na tańsze paliwo. Międzynarodowy sukces dwunastoletniego perkusisty. Prowokacje i fizyczne ataki to sytuacja na polsko-białoruskiej granicy. Blisko